Siema, chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować taki oto grip do Nintendo Switch, który pasuje, tak jak widać na obrazku, do Switch Lite, do Switcha V jeden, dwa oraz do OLEDa. Nie jest to oficjalny produkt Nintendo, jest to jakiejś firmy I S, I S, nie mylić z Iskiem, tym sklepem. Universal Handle Grip for N S W, N S W Lite, N S W O L E D. No i tutaj mamy pokazane, jak to wszystko wygląda, ale zajrzyjmy do środka. Kupiłem go w Media Expert już jakiś czas temu. Nie wiem, czemu go wcześniej nie pokazałem. Kosztował czterdzieści złotych i jest tu taki grip i czy tam coś, tam jeszcze jest chyba taki, takie coś, takie coś, taka podpórka. O, dokładnie. Więc to jest grip. Dobra, zacznijmy od tego. Więc jest to po prostu kawałek białego plastiku z takimi rączkami tutaj, które mają sprawić, że będzie się trochę wygodniej trzymać Switcha. No i jest on rozkładany teleskopowo, żeby dopasować go do różnych Switchów, czyli albo do Lite'a, albo do OLEDa. I konsola jest podtrzymywana w tych trzech łapkach tutaj, więc wsadźmy ją i zobaczmy. Czyli do Switcha OLEDa trzeba go maksymalnie rozłożyć i wsadzić. I ta górna część też się wysuwa teleskopowo i jest, o, zamontowany w ten oto sposób. Tak to wygląda. Tutaj dochodzi nam taka łapka z lewej strony, z prawej taka sama. Więc trzyma się trochę wygodniej konsolę. Nie musimy tak, wiecie, trzymać za te bardzo małe joycony. Mamy teraz za co chwycić pewniej naszą ręką. Natomiast z tyłu wygląda to w taki sposób. No, konsola staje się też oczywiście odrobinę cięższa przez to, że założyliśmy grip. I jeszcze jest ta podpórka. Zobaczcie, o co chodzi. Wkładacie to tutaj, w tą dziurkę. Wtedy konsola sobie po prostu staje. Możecie postawić konsolę, jeżeli na przykład gracie na odczepianych joyconach albo na Pro Controllerze, to możecie tego używać. No ale w takim wypadku moim zdaniem to nie ma sensu, bo wystarczy podstawkę od konsoli rozłożyć i, i możecie normalnie wtedy sobie postawić konsolę bez gripu. Więc to jest mało praktyczne. A jak się z tym gra? Hmm, zobaczymy, jak się z tym gra. Hmm. Czemu nie mogę sterować? Jak się tu steruje do cholery? Okej.
No, trzyma się ok. Trzyma się ok. <clears throat> Tak jak mówię, mam to już od dłuższego czasu. Trochę na tym grałem, ale nie za dużo. Dlaczego nie za dużo? Przede wszystkim dlatego, że po pierwsze to ja y, gram no, głównie, bym powiedział, że no, jednak z, w doku, więc mało gram mobilnie. Ostatnimi czasy, jeżeli, znaczy ostatnimi czasy to w ogóle praktycznie nie gram, ale jeżeli gram, to gram, staram się przynajmniej grać w doku, bo tak mi jest wygodniej na Pro Controllerze. Natomiast no jeżeli już muszę grać mm, przenośnie, no to też zazwyczaj nie używam gripa, bo po prostu nie chce mi się go wy, wyciągać i montować. Dlaczego? Czy to jest jakiś kłopot? No oczywiście nie muszę go trzymać w pudełku, mógłby sobie leżeć, ale tak, do konsoli nie włożę z tym gripem do pokrowca, no bo się oczywiście nie zmieści. Pokrowiec jest wyprofilowany na rozmiar idealny pod Switcha, więc grip trzeba zdjąć. A zdjęcie gripa za, jest troszkę problematyczne, bo, bo to trzeba wyciągnąć, żeby w ogóle wyjąć konsolę. A to siedzi bardzo mocno i ciężko to się tak naprawdę odczepia. Chyba że zrobicie to od dołu, wyciągając te oto zawleczki. No ale o, strzeliło. Widzicie, no jest trochę niebezpieczne, może nam coś uszkodzić. Prawdę mówiąc, pierwszy raz teraz otworzyłem to w ten sposób i chyba nie jest to wskazane, żeby otwierać to tak, bo tak jak widzicie, no jest to wszystko ponaciągane na teleskopowych, rozkładanych elementach. I no dlatego właśnie, tak jak widzicie na załączonym obrazku, dlatego ja niestety rzadko go używam. Więc tak, normalnie jak, jak to wyciągam, to wyciągam to od góry. Ale żeby wyciągnąć to od góry, to trzeba tu złapać o tak. I dopiero można wyjąć. No a łapiąc tak, no to zawsze się muśnie tym kciukiem po ekranie i zawsze w tym miejscu zostaje niestety smuga. Więc dla mnie ten grip jest niestety mało praktyczny, no ale tak, tak grając, no to sami wiecie, jakie Joy-Cony są niewygodne. Z gripem trzyma się to zdecydowanie lepiej. I jest on na pewno dobry dla osób, które dużo grają mobilnie i za każdym razem nie będą wyciągać konsoli z gripa, tylko na przykład będą odkładać ją na półkę razem z tym plastikiem. No oczywiście do ładowania trzeba, jeżeli ładujecie przez dock, to trzeba niestety go wyjąć, bo oczywiście nie wejdzie. Eee, więc komu bym to polecił? No na pewno osobom, które dużo grają przenośnie, mobilnie. Wtedy jest wygodniej z tymi dwoma cyckami. No dla mnie niestety no, mało praktyczne się to okazało. Głównie przez właśnie upierdliwe, upierdliwe zdejmowanie go. Także e, no ja chętnie bym się go pozbył, prawdę mówiąc. To tyle. Dzięki, cześć.